Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na zakupy, już takie świąteczne, bo strojów, które moim zdaniem idealnie nadają się na Wigilię, idealnie nadają się na święta, może nawet do pracy w tym okresie takim świątecznym, kiedy chcemy wyglądać bardzo elegancko i czuć się tak bardziej, wiecie, odświętnie. Zajrzałam do kilku marek, będzie tutaj na pewno Mohito, będzie też Reserved, H M, chyba Zara, ale to się przekonacie same, zostańcie koniecznie do końca. Zaczynam od kompletu z Mohito. Jest to sweterek, który kosztował sto trzydzieści złotych. Mam na sobie rozmiar S. Wykonany jest w jedenastu procentach z wiskozy, a reszta to jest poliamid i poliester. Także słuchajcie, <laughs> skład słaby, ale to jest z serii tych sweterków takich milusich a la misio, dlatego też taki skład będzie. Poczekajcie, wezmę tylko mikrofon. Będę go trzymać tutaj, żeby Wam pokazać dekolt. Dekolt w postaci łezki. Tutaj mamy też ozdobnik, ale słuchajcie, o dziwo nie jest w ogóle wulgarny, także naprawdę dekolt bardzo fajny. To jak widzicie całkiem fajny, można go spokojnie sobie podwinąć, co zresztą zrobiłam. Milutki, uważam, że rozmiar S jest odpowiedni. Do tego mam na sobie żakardowe spodnie, również sto trzydzieści złotych. Tutaj już mamy siedemdziesiąt dziewięć procent wiskozy. Zapinane są na zamek tak z przodu i na dwie haftki, także całkiem nieźle. Już Wam pokazuję długość, bo słuchajcie, przy tym metrze sześćdziesiąt wzrostu mają idealną długość, taką jak lubię, czyli delikatnie zakrywającą kostkę. Uważam, że właśnie bardzo fajna propozycja na ten okres świąteczny. Nie mają kieszeni, to są atrapy, także tutaj próbuję wepchać łapkę, ale się nie da. Z tyłu również mamy atrapę kieszeni, także generalnie uważam, że czerwień, zieleń są idealnymi kolorami na święta, tak jak złoto, które generalnie bardzo lubię, <laughs> także wszelkie tego typu połączenia. Spodnie dodatkowo mają tutaj przeszycie z przodu, z tyłu przeszycia nie ma. Mają delikatną fakturę, jakby kształt karty, coś takiego. Całkiem dobre. Jeżeli chodzi o ten rozmiar trzydzieści osiem, to są dobre. Mają tutaj troszeczkę luzu w brzuchu, także jest miejsce na świąteczne smakołyki. Natomiast jeżeli chodzi o resztę, to uważam, że są idealnie dopasowane. Teraz propozycja z H M u. Sukienka za niecałe sto trzydzieści złotych, wykonana w dwudziestu trzech procentach z wiskozy, a resztę to niestety poliester. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o rozmiar, który mam na sobie, czyli rozmiar M, uważam, że jest <laughs> nieco za duży, bo rękawy są za długie i ona jest też dosyć mocno elastyczna i czuję, że tutaj po prostu Będzie mi podjeżdżać w dół i się będzie ta talia zupełnie zatracać. Także niekoniecznie ten efekt mi odpowiada. Jak widzicie, dekolt w serek można powiedzieć, on już nawet jest taki całkiem szeroki. Z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu mamy zupełnie taki sam dekolt, także bez względu na to, jak ją założycie, to będzie dobrze. Dodatkowo przy rękach, przy rękawie mamy rozcięcie. Cała jest w taki gruby prążek. Jak widzicie, przy <laughs> moim wzroście i generalnie ten rękaw jest taki dosyć dłuższy, co nie do końca mi się podoba. Tutaj akurat wolałabym rękaw krótszy, bo sam, sam koncept rozcięcia mi się po prostu podoba. Także myślę, żeby fajnie też wyglądało, jakby był trochę krótszy. Już sprawdzimy długość przy moim wzroście metr sześćdziesiąt. Jak widzicie, bardzo długa, <laughs> przynajmniej w moim odczuciu. I nie wiem, czy ja w niej korzystnie wyglądam, czy mnie czasem nie skraca. Także nie jestem do końca do niej przekonana. Natomiast, tak jak mówię, jeżeli chodzi o rozmiar M, to przy moich gabarytach dla dziewczyn, które wolą takie troszkę luźniejsze ubrania, to myślę, że będzie odpowiedni. Mam na sobie teraz, powiedzmy, że zestaw, sukienka żakiet za sto dwadzieścia złotych, rozmiar M. Mam do tego założony golf wykonany w stu procentach albo dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z bawełny. Ten, to jest ta prima bawełna, on jest bardzo cieniutki, mam już taki, tylko że w innym kolorze i dobrze mi się sprawdza, dlatego go zamówiłam. Czerwony, on ma dosyć duże rękawy, długie rękawy, ale <laughs> zaraz Wam pokażę, jak będzie zestawiony z czymś innym. Natomiast jeżeli chodzi o sukienkę, to ta M-ka jest na mnie dosyć szeroka. Założyłam do niej swój pasek staranko, bo generalnie uważam, że wygląda lepiej zdecydowanie z paskiem niż bez. Ta M-ka mi się wydaje dosyć luźna, ma też długie rękawy. Generalnie to jest sukienka z założeniem, że nie będziecie mieć nic pod spodem. Co bym zdecydowanie odradzała, bo ten dekolt jest dosyć głęboki. Ona tutaj też nie jest jakoś wysoko zapinana. Także dość ryzykowna sprawa, tym bardziej na święta, gdzie spe-, święta spędzamy w gronie rodzinnym, no i niekoniecznie chcemy tam biustem świecić wszystkim po oczach. Natomiast jeżeli chodzi o długość, to uważam, że długość jest odpowiednia. Tak, jest krótka, ale słuchajcie, to nie jest super ultra krótka sukienka, więc naprawdę nie jest źle.
Wykonana jest głównie z poliestru, tam chyba jest jedenaście procent wiskozy, ale ta wiskoza to pewnie będzie w podszewce, ponieważ cała sukienka jest na podszewce. Już Wam prezentuję, jak to wygląda. Oj, <laughs> buty mam ciut za duże. Jeżeli jesteście ciekawe butów, to zapraszam Was na oddzielne zakupy, gdzie przeglądnęłam kilka marek w poszukiwaniu ciekawych butów na Sylwestra i na święta. Także te buty tam na pewno zobaczycie. Wracając do sukienki, pokusiłabym się o rozmiar mniejszy, o ile w ogóle bym się pokusiła, ponieważ ten głęboki dekolt mnie jednak zniechęca. Przyszła pora na Zarę. Mam na sobie spodnie z Zary z szeroką nogawką. Rozmiar M, kosztowały sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także drogo, tanio, no to już zależy. Natomiast wykonane są z bardzo przyjemnego materiału, jednak w większości sztucznego, bo tej wiskozy tu jest chyba jedenaście czy dwanaście procent, także naprawdę nieznaczna ilość. Natomiast same spodnie o dziwo mi się podobają, bo jak przyszły tak w zamówieniu je zobaczyłam, to się chwyciłam za głowę, co to ja zamówiłam, ale teraz jak już je mam na sobie, to już zupełnie zmieniłam zdanie. Są ładnie dopasowane w talii, jak tu, tutaj ponownie widzicie mój pasek, za chwilę go na pewno zdejmę i będziecie mogły zobaczyć wersję solo. Także bardzo ładnie są dopasowane w talii. Ten rozmiar M jest dla mnie odpowiednim rozmiarem. Mamy dodatkowo kieszenie. Materiał jest naprawdę porządny, taki trochę garniturowy. Są naprawdę bardzo eleganckie. Dodatkowo tutaj z, z boku mamy lampas, taki a la atłas, coś takiego. Nie wiem, jak się ten materiał nazywa, taki błyszczący, podobny trochę do jedwabiu. Także ten lampas wygląda całkiem nieźle. I ta szerokość nogawki wcale nie jest tak wielka, ta nogawka, jak się obawiałam, <laughs> widząc je na wieszaku. Spójrzcie na długość. Mam na sobie obcasy około siedmiocentymetrowe i tutaj, jeżeli chodzi o metr sześćdziesiąt wzrostu, no to te siedem centymetrów to słuchajcie, jest tak na styk. Także dla niższych obcasów konieczne będzie na pewno skrócenie spodni. Natomiast naprawdę są bardzo wygodne i naprawdę wyglądają bardzo, bardzo elegancko i porządnie. Dlatego będę je o dziwo rozważać, czego się w ogóle, słuchajcie, nie spodziewałam. No ale tak to już jest z tymi zamówieniami online, że trafiają się niespodzianki, no czasami dobre, czasami niekoniecznie, a te spodnie to zdecydowanie zaskoczenie i wielki plus.
Ściągnęłam pasek i jeszcze dwa słówka odnośnie golfu, który mam na sobie. Mam rozmiar S, jest wykonany w zasadzie w stu procentach z bawełny, jakaś wersji prima. Co jedyne Was muszę uprzedzić odnośnie tego golfu. Ten materiał jest bardzo, bardzo cienki. Widać trochę zarysy bielizny, widać, bo mam dosyć mocno wycięty stanik, więc widać trochę ten biust tutaj. I generalnie preferowałabym go tak, jak noszę ten mój poprzedni, pod spód, pod coś, lub zakładać jednak pod niego taką, wiecie, koszulkę. Można kupić sobie w wielu markach koszulki w kolorze cielistym, która będzie tutaj po prostu dużo, dużo lepiej wyglądać. Ma dosyć długie rękawy, sam w sobie jest dosyć długi, natomiast ta bawełna jest super przyjemna, nie pocę się w nim, tak już mówię Wam, z użytkowania i testowania takiego habrowego, który kupiłam, był notabene na którymś z moich hauli i generalnie ten golfik świetnie mi się sprawdza, jakościowo jest naprawdę wart uwagi, dlatego rozważam teraz ten czerwony. Przed Wami taki, powiedzmy, mundurek. Koszula z Mohito za sto czterdzieści złotych w rozmiarze S oraz spodnie z Reserved w rozmiarze M za sto złotych, coś takiego. Także naprawdę niedrogie. I od razu Wam powiem, że <laughs> obydwie te rzeczy mi się bardzo podobają. Za chwileczkę usuniemy mój pasek, natomiast uważam, że... O, przepraszam, bo się coś zataczam. Natomiast uważam, że ten pasek tutaj świetnie pasuje. Ostatnio mi do wszystkiego świetnie pasuje, także nie dziwcie się, że go dziś trochę nadużywam. I wracając do tego, co mam na sobie z Mohito tym razem, koszula. Koszula ma transparentne rękawy, dodatkowo ze ściągaczem tutaj przy nadgarstku, co uważam, że wygląda świetnie. Zapinana jest na guziki w, w formie perełek. Dodatkowo mamy tutaj taką cienką aksamitkę, która wygląda świetnie. Wszędzie jest nadruk kropeczek, a tutaj imitacja haftu. Już Wam pokazuję jak z tyłu, bo z tyłu tego materiału jest nieco mniej. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda w całości. Wracając teraz do <laughs> całości, a w zasadzie do spodni. Mają ciekawe kieszenie, takie wkładane od góry tutaj. Bardzo fajne, właśnie nie, nie z boku, tylko od góry. Jak widzicie, przy metrze sześćdziesiąt mają długość właściwą, mogłyby być tam powiedzmy pół centymetra czy centymetr krótsze, żeby się ciut lepiej układały. Natomiast naprawdę niewiele. Myślę, że wyglądam w nich całkiem korzystnie i mi się podobają, więc trafiają do sfery przemyśleń. Ich, ich minusem jest to, że nie mają szlufek na pasek. Natomiast wielkim plusem jest to, że mają wysoki stan, zapinane są na zamek, Tak, na zamek, taką wiecie, no jak to się nazywa, taką sprzączkę i do tego jeszcze guzik. Także naprawdę trzymają nieźle. Jeżeli chodzi o materiał, to czuć, że to jest poliester, choć wyglądają całkiem elegancko i naprawdę nieźle. Także tak jak mówię, no jest to taki typowy lejący się w odczuciu poliester, ale i tak mi się podobają. Rozmiar trzydzieści osiem jest odpowiednim rozmiarem, także będę nad spodniami na pewno myśleć, będę też myśleć nad tą koszulą, bo mi się bardzo podoba, aczkolwiek do takiego wkładania w spodnie czy w spódnicę jest średnio przyjemna, bo tego materiału jest tutaj sporo i ta koronka jest dosyć twarda, więc ona się tak, powiedzmy, jakoś świetnie nie układa, a na przykład taka wersja mi się nie podoba. No ja po prostu nie, lu- nie lubię za bardzo takiej wersji, ale jeżeli chodzi o długość, jeżeli na przykład lubicie tak nosić koszulę, to ta, jak widzicie, nie jest jakaś super długa, no ale jakaś bardzo krótka też nie jest, a ta przednia część jest dosyć twarda i sztywna. Teraz na mnie koszula z Zary i spódnica z H M u, także takie <laughs> połączenie. Koszula z Zary za bodajże sto czterdzieści złotych, wykonana w stu procentach z poliestru i spódnica z H M u za jakieś sto dwadzieścia, bez podszewki, wykonana w trzydziestu trzech procentach z wiskozy, zapinana tylko z boku na zamek. Zaraz Wam pokażę, <laughs> jak to właśnie się prezentuje na mnie w całości. Uważam, że tak. Góra w zasadzie jest dobra, bo ona się tutaj, ta koszula za bardzo nie rozjeżdża. Ma przepiękne zdobione guziczki, zarówno tutaj przez środek, jak i przy mankietach, takie z perełkami, naprawdę piękne. Do tego macie tutaj krawatkę, którą możecie sobie bardzo łatwo wyciągnąć, jeżeli nie chcecie jej używać. I co Wam powiem? Koszula jest super przyjemna do ciała. To jest tak miły materiał, tak świetnie imitujący jedwab, że jestem naprawdę w szoku. Ale z czego wiem, ostatnio zamawiałam kilka koszul właśnie z Zary, takich imitujących jedwab i one wszystkie były super przyjemne. Także ta jest świetna, jakoś tak bardzo nie przebija przez nią bielizna, a jest jasna. Także naprawdę super. Długość rękawa ok. Ona jest lekko taliowana. Jak omówię spódnicę, to Wam pokażę, jak się prezentuje sama koszula, bo nad koszulą będę myśleć. Jest naprawdę świetna. Ma kolor taki kremowy, troszeczkę wpadający mocniej, może w żółty. Do tego jest beżowa spódnica z H M u, która w mojej ocenie jest za mała gdzieś tutaj w tych rejonach. Natomiast jeżeli wzięłabym L-kę, to na pewno by była za duża, a ona nie ma ani szlufek do paska, ani żadnej jakby regulacji talii, więc Wyglądałaby po prostu marnie. Ja się tutaj zapięłam na ten zamek, on jakoś tak dziwnie odstaje. Także ta spódnica niezbyt mi się podoba. W dodatku nie ma podszewki i dosyć mocno się gniecie. Na stronie wyglądała bardzo ładnie, ale tutaj to tak na mnie, zresztą same zobaczcie, szału nie ma. Ja tutaj podglądam się w lustrze i nie wierzę <laughs> temu, co widzę. Jakoś w H M-ie to wyglądało lepiej na modelce, a na mnie wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. O, wyciągnęłam tą koszulę ze spódnicy, także ją uwolniłam. Jak widzicie, mamy tutaj taliowanie. Wygląda naprawdę świetnie, także myślę, że idealna i do spódnic, i do spodni. No i ten materiał naprawdę tą jakość po prostu widać. Kolejna koszula Zara. sto dwadzieścia złotych, tam sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, rozmiar S, wykonana z poliestru. I tym razem to jest taki typowy poliester, jak w tych takich cieniutkich koszulach. Bardzo transparentna, także tutaj zdecydowanie na jakąś imprezę rodzinną, czy w ogóle takie, wiecie, bardziej eleganckie wyjście wymaga pod spód jakiejś koszulki, bo niestety, ale wszystko <laughs> widać, pomimo tego, że mam bieliznę cielistą i teoretycznie nie powinno nic być widać, ale jednak widać. Także tak. Jeżeli chodzi o rozmiar S, to uważam, że jest dobry, ona tutaj mi nigdzie nie odstaje. Jeżeli chodzi o długość rękawa, to jest dobry. Ten ozdobnik, który tu widzicie, powtarza się również przy mankiecie. I to są takie jakby wstążeczki, materiał trochę typu tweed, coś takiego. Także myślałam, że to będzie coś innego, no ale na żywo <laughs> teraz widzę, co to jest. Nie jestem pewna, czy mojej <laughs> figurze służy takie dokładne zaznaczenie linii ramion. Także nie do końca mi się ta koszula sama w sobie podoba. Tamta zdecydowanie bardziej mi odpowiadała. Już Wam tutaj zaprezentuję długość, bo jest też dosyć długa. Także elegancka, ale wymagająca zdecydowanie czegoś pod spód. I nie wiem, i ten materiał jest jakiś taki dla mnie gorszy, ale tamta może była <laughs> koszula, ta kremowa, tak wspaniała, że po prostu teraz już nic nie może z nią konkurować. Ostatnia koszula, tym razem będzie to Mohito, sto dwadzieścia złotych, mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć, z bardzo ładną aplikacją, taką srebrną i dlatego ją wzięłam. Natomiast, no niestety, jest bardzo taka twarda, tempa. Nie ma taliowania i w ogóle, jak widzicie tutaj, tak jest dosyć szeroko w tym miejscu, więc te rękawy są takie oversize'owe, ona cała jest taka przeskalowana.
I szczerze mówiąc, niezbyt mi się podoba, no ale wiecie, modelka jakoś tak stała tam na zdjęciu, coś powiedzmy w tym stylu i wyglądała <laughs> koszula fajnie. Natomiast rzeczywistość mnie trochę przytłoczyła i w mojej ocenie nie wygląda fajnie. Natomiast dla tych, które lubią właśnie takie troszeczkę twardsze koszule i dla tych, które ewidentnie lubią prasować, bo jest przeokropnie zmięta, więc na pewno prasowania tutaj będzie z nią troszkę, to myślę, że idealna propozycja. Poczekajcie, bo jeszcze sprawdzimy skład, bo sprawdzałam, ale nie, nie zapamiętałam go, także niestety sto procent bawełny. Także bawełna i stąd jest ta twardość. Skład fajny, cena niewysoka, natomiast krój zdecydowanie nie dla mnie. No i to, że się przeokropnie mnie. Wiem, że można czasami kupić takie bawełny, które się niby łatwo prasuje. Nie wiem, czy kupowałyście, czy nie. Ja jeszcze nie kupowałam. <laughs> Generalnie nie cierpię prasować, także taka bawełna by była dla mnie idealna. Kolejna dzisiaj sukienka żakiet, tym razem inny kolor, bo jest to kolor zielony i zupełnie inna marka, bo jest to Monnari, rozmiar trzydzieści sześć, dwieście czterdzieści siedem złotych. Wykonana jest głównie z poliestru i poliamidu, ale mamy jakieś trzynaście do piętnastu procent wiskozy w tym materiale wierzchnim. Jeżeli roz-, chodzi o rozmiar trzydzieści sześć, to uważam, że jest to odpowiedni rozmiar, także moim zdaniem leży dobrze. Tutaj w talii jest bardzo ładnie dopasowana. Może tutaj w biodrach mogłaby mieć trochę więcej, ale generalnie nie czepiajmy się. Gdzie tutaj <laughs> widzę problem? Odnośnie tego, że jest to sukienka, ten guzik wychodzi w takim miejscu nieciekawym, a tutaj nie ma więcej guzików u dołu, także w trakcie poruszania się ta dziura tutaj sięga bardzo wysoko, w zasadzie już sięga bielizny. Także jest to dosyć niebezpieczne i tutaj no, myślałabym nad tym, czy by sobie jakiegoś zatrzasku nie wszyć albo jakiegoś dodatkowego guzika, żeby generalnie ona się tak nie rozchylała, bo się dosyć mocno rozchyla. Jeżeli chodzi o dekolt, no to tutaj już jest fajnie, bo mamy dodatkowo tutaj guzik też na tej wysokości od środka i ten dekolt się tak nie rozjeżdża. Jest to wielki plus, pomimo to nadal jest dosyć głęboki, ale słuchajcie, jest to krój żakietowy i myślę, że jeżeli ten dekolt byłby zbyt płytki, to nie wyglądałoby to zbyt dobrze, dlatego pewnie w tego typu sukienkach te dekolty jednak są ciut większe niż normalnie. Bardzo przyjemna, milutka w dotyku. Mamy tutaj kieszenie, do których absolutnie nic bym nie ładowała, żeby po prostu <laughs> źle nie wyglądać. Dodatkowo, jak widzicie, przy rękawach są guziczki, jest naprawdę pięknie odszyta i ten poliester jest bardzo, bardzo przyjemny. Także naprawdę cena jednak robi tutaj różnicę. Sukienka się prezentuje tak, już Wam pokazuję jak jeszcze w całości.
Bardzo mi się podoba i zostaje do rozważenia. No słuchajcie, też zielony kolor. Były inne, bodajże była jeszcze czarna, ale ja się zdecydowałam na zieleń. Tym razem czarna sukienka i tym razem mohito, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Mam na sobie rozmiar M. Wykonana jest z poliestru i elastanu. Także tego poliestru tam jest chyba z dziewięćdziesiąt parę procent, a reszta to elastan. Jak widzicie, asymetryczna, także z jednej strony przed kolano, z drugiej strony za kolano. Dodatkowo razem z sukienką otrzymujecie pasek, taki a la skóra krokodyla. Tak wygląda ten pasek z tyłu. Całkiem fajnie. Zakło- ja ją <laughs> założyłam bez rozpinania. Tutaj z boku ma zamek. Także ten rozmiar M, no zastanawiam się, czy S K może nie byłaby lepsza, ale z drugiej strony ta M K przy mocniejszym ściśnięciu paskiem myślę, że wygląda <laughs> nie najgorzej i nie musiałabym mieć eski. Także wygląda w ten sposób. Podoba mi się to, że jest właśnie asymetryczna. To mi pasuje. Pasuje mi również dekolt, bo jest w kształcie litery V, ale nie jest też zbyt głęboki. Już zobaczymy jak z tyłu. I właśnie dlatego zapewne się ten dekolt w ogóle nie rozjeżdża, bo z tyłu jest po prostu wysoka, także fajnie ten dekolt zbiera i trzyma w ryzach. Rękaw długi, ale odpowiedniej długości, także tutaj nie mam zastrzeżeń. Sukienka generalnie mi się podoba. I powiem Wam, że nie tylko na święta, ale rozważałabym ją również na Sylwestra. Trzeba byłoby tylko założyć jakiś bardziej strojny pasek czy biżuterię i myślę, że bardzo fajnie by się również sprawdziła. Jesteście gotowe na święta? Jesteście gotowe na Wigilię? Piszcie mi koniecznie, czy będziecie szukać jakiegoś nowego ubranka, czy może zajrzycie po prostu do swojej szafy i wyciągniecie coś, co macie sprawdzone i co będzie na pewno na Was świetnie leżało. Piszcie też mi koniecznie, czy coś Wam wpadło w oko, czy któreś z tych ubrań jest jakieś Waszym zdaniem wybitne. Jeżeli Wam się podobał film, pamiętajcie o łapkach w górę i pamiętajcie, że w każdy wtorek i czwartek o osiemnastej na moim kanale pojawiają się filmy, dodatkowo w niektóre niedziele. No i całkiem sporo shortów ostatnio. Do zobaczenia!